Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ghost Master. Dzisiaj sobie zrobimy kolejną misję o nazwie Zanim umrzesz, ujrzysz jajo.
Zdaje się, że dom na przedmieściach Grobowa jest od jakiegoś czasu świadkiem mrocznych wydarzeń. Dzięki jednej z twoich zakończonych sukcesem akcji, makabryczne wybryki mocno niezrównoważonej starszej pani ujrzały światło dzienne. Okazuje się jednak, że ponura historia tego domu sięga znacznie dalej w przeszłość. Wszystko wskazuje na to, że dom został zbudowany w miejscu dawnego cmentarzyska kurczaków, wysypiska odpadków z przetwórni drobiu w Klęskowie. W tej ziemi spoczęły ciała niezliczonych przedstawicieli ptasiego gatunku, a ich niespokojne duchy żądają zadośćuczynienia. Kurza stopa, uosobienie sumy bezgłowych korpusów i nastroszonych piór zmarłego drobiu zawładnął umysłem Samary Zuchwałek, dziecka, które już raz było świadkiem demonstracji twojej straszliwej mocy. Jeśli pomożesz temu złośliwemu duchowi oczyścić dom z nieznośnie namacalnej ludzkiej obecności, zyskasz cennego sprzymierzeńca.
Okej. Weźmiemy to. Denny czy boski? Może boski. A lodówki chyba mi nie zniszczy. Dobrze. I jeszcze zombika sobie weźmę.
Pozwól poltergeistowi odetchnąć. Wypędź z domu wszystkich śmiertelników.
Gdzie ty jesteś, Samara? Okej, poznaliśmy kurzą stopę. Dobrze. Surferka, ty od razu cyk. Mara, ty od razu pilnuj telefonu. Okej.
Służba być na bu.
To cyk. Nie dzwoń nigdzie. Chłopie.
Nikt już nie znaje?
Bójcie się. Muszę ich po prostu muszę ich wszystkich stąd wygonić, żeby uwolnić kurzą stopę.
Dobra, zawiążmy sobie go od razu tu. Ten się powinien wystraszyć. A nie, no ma nawet wysoki poziom. Jak na dziecko. Tu jest wszystko, tu jeszcze.
Na co ci te pocina? Oczy to nic nie gasia, to D. A, widziałem C. Karburator.
Dziadek. Któryś z tych... Ale nie, chyba teraz się nie uda zrobić tak, żeby ktoś oszalał. Trzęsienie ziemi. Kto to w pułapkę? Bójcie się. Uciekajcie. W sumie kurzą stopą też mogę tutaj na razie użyć jakiejś jej mocy. Gdzie ty jesteś? A ty sobie siedzisz w a to sobie siedź. To ma wszystko. Paraliż to jeszcze i kakofonia jeszcze. No bójcie się, bójcie się. No. A bo oni przez okno też są w stanie zobaczyć. Spoko. Dziadek chyba ucieknie. O, paraliż i ucieleśnienie strachu. Oj, no nie zobaczyłeś do końca. Ktoś jest w pułapce. O, jeszcze ta babcia.
Aha, trzęsienie ziemi znowu. Szybciej uciekajcie z tego domu. No po co tu jesteście jeszcze, ludzie? Grzesiula, uciekaj. A ty, co ty robisz? Gdzie, co ty w ogóle tu? Jak? Żegnam panią stąd. Jeszcze tego zwiążę. Śmigaj stąd. O, ten teraz. Ta się zaszyła w pokoju i myśli, że jej nie znajdę. A ty gdzie jesteś? A ty jesteś tutaj. A to w sumie damy ci... A, nie damy ci na razie nic. Dobrze. No i co? Dobra, babcia ucieka. Kurzej stopie damy jeszcze tak. Co, ty myślałeś, że ja ci nie znajdę? Damy to. Dobra. Krwawy przeciek. W sumie myślałam, że Mara tutaj więcej zrobi ambarasu. Ciebie zwiążę tutaj. Tam się do ciebie Marcysia wybiera.
Dobra, ta ma najwięcej. No nie ma prądu. Ha! No. Tak to jest. Dobra. Ciebie już mogę na dół wrzucić, a wrzucę cię tutaj może. Surferka? Masz może wysokie... Nie, nie masz. Przerażenie. No to już... No, ty już jesteś wystraszony całkiem. Dobra. Dobra, ja sobie tutaj usunę te wszystkie moce kurzej stopy. Chyba że uda mi się ją szybko związać do tej A nie, bo Samara też musi uciec. Bo teraz pojawi się duchołamacz, którego będę musiała też stąd wypędzić. Ale zobaczymy, jak uda mi się go od progu przywitać właśnie w taki sposób, to ciebie tutaj w sumie zwiążę. O, tu może bardziej. Co ty na to? Okej.
Widzisz, kogo wezwali śmiertelnicy? Duchołamacz odeśle twoje duchy, jeśli nie zareagujesz wystarczająco szybko.
Okej. Nie groź mi. Ty się bój już też, masz rację. A chyba, żeby przywiązać tą kurzą stopę do Samary? A nie, bo ona przecież też musi uciec, dobra. A jeszcze gdzieś indziej mogę ją Nie, tylko do dziecka, bo to jest przekaźnik dziecko. Dobra. Chodź, Piotrek. Tu mam niespodziankę dla ciebie. Chodź tu. Dobra, Samara już jest wystraszona. W sumie tutaj mogę wielonóżkę zrzucić. On chyba na górę nie da rady wejść. <laughs> Nie będziesz się tutaj brał za moje duszki. O, paraliż, fajnie. A ty widzisz to wszystko. Fajnie. Ej, zaczekaj. Jeszcze nie skończyłam. Mhm. No już. A myślałam, że wbiegniesz do kuchni i tam jest fajnie wysokie napięcie, to od razu już byś zwiał. No. Ojej, czego się wystraszyłeś? Pnącza? Trzęsienie ziemi. Może tego się będzie. Trzęsienie ziemi się nie boisz? Serio? O. No i dziękuję bardzo. Uciekaj w popłochu. No i fajnie. Okej, całkiem nieźle. No nic, ja wam za dzisiejszy odcinek dziękuję, mam nadzieję, że się podobał i widzimy się w kolejnym. Cześć!